Dzień dobry, witam wszystkich hodowców. W związku z aukcją na portalu PIGEBOOK i zakończeniu już ostatniej aukcji gołębi dorosłych postanowiliśmy wystawić jeszcze trzy pakiety gołębi młodych. Także pierwszy, pierwszy pakiet będzie to pakiet numer jeden, trzy gołąbki na W G. To takie typowo pod W G, tak jak my wysyłamy. To coś na pewno fajnego wybiorę, takiego, żeby się nie powstydzić. Może się uda, że coś wygrają. Różnie może być, zależy jakie W G, gdzie, co, jak. Także będą przygotowane trzy młode, mogę je zawieźć na W G, jak będzie akurat to samo W G, co będę w maju zawoził, bo w weekend majowy będziemy rozwozić gołąbki. I te gołąbki byłyby do odebrania koniec kwietnia, weekend majowy, bo w tym czasie będą już gotowe do wywiezienia na W G. Także hodowca może je sobie zabrać do domu, mogę je wysłać na W G od razu. To już decyzja od hodowcy. Gołębie będą stopowe gołębi od nas, co zdobywały coś na W G. Wiadomo, żeby były jak najlepsze. Drugi pakiet, numer dwa, gołąbki do lotu. Dużo telefonów jest, odmawiam właśnie gołąbki do lotu do sprzedaży, no bo wiadomo, że no nie wyrobię się, żeby do wszystkich hodowców rozesłać, rozwieźć. Także jeszcze taki pakiecik zrobiliśmy, trzy sztuki do lotu. Też wybiorę jakieś fajne gołąbki, co u nas się na gołębie lotów młodych spisywały. Trzy takie gołąbki będą wybrane. I kolejny pakiet, pakiet numer trzy. Są to gołąbki typowo jansenowskie. Jansen Wos, Jansen Deklak. Trzy sztuki będą, trzy młode. Typowo na siebie będą deklaki bądź, bądź wosy. To już takie gołąbki bardziej będą pod rozpód. No chyba że ktoś będzie chciał coś inne, to możemy coś dogadać albo nie wiem, coś przekrzyżować, coś przeparować, ale typowo gołąbki takie Jansen Deklak, Jansen Wos. Także takie trzy pakiety. Myślę, że, że coś tam hodowcom wprowadzą do hodowli. Także, także polecam te pakiety. Wybiorę coś na pewno ekstra i zapraszam do aukcji.